Moduł kinezy. Uuu. Moduł kinezy. Zatrzymaj i wyceluj. Mega. E, moi drodzy, je, zrobiłem coś takiego, że... I bardzo bym was prosił, żebyście mi dali znać w komentarzach, jak to brzmi. Zrobiłem coś takiego, że jeśli coś mówię, gra się ścisza, a kiedy nic nie mówię, gra jest głośniejsza. I dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o takim udźwiękowieniu, bo ten odcinek i nie wiem, czy następny, zależy, jak to się wszystko skroi. Będę próbował zrobić coś takiego, żebyście jednocześnie dobrze słyszeli te gry, ale jednocześnie dobrze słyszeli mnie, kiedy na przykład dużo się dzieje. I ja akurat mówię, kiedy się dzieje, także ten odcinek będzie trochę takim testem zarówno dla was i dla mnie. Ale bardzo bym was prosił, jeśli możecie, żebyście zostawili w komentarzu, co powinno być głośniejsze, co powinno być cichsze, czy gra się za bardzo ścisza, kiedy ja mówię, albo czy gra jest za głośna, kiedy nic się nie dzieje. Dajcie mi znać proszę o tym w komentarzu i, i lecimy dalej. Cześć.
Gotta hold the line. They all came back.
Mogę ci jakoś ulżyć? Nie mogłem strzelić. O! <laughs> O, nie sądziłem, że naprawdę cię po prostu rozwalę. E, co tam masz? Karabin? Karabin pulsacyjny. Fajnie. Do ekwipunku dodano nową broń, aby jej użyć, dodają do koła broni. Wojskowy karabin szturmowy o dużej szybkostrzelności, ale jeśli będę z wami całkowicie szczery, według mnie karabiny nie pasują do tej gry. Ten horror tutaj jest taki wolny, ciężki, dobijający. Karabin jest po prostu za szybki, według mnie. Co tu się dzieje? A. No, halo. Jezu.
Isaac, have you heard from Daniels? We were attacked. She ran the other way.
No, nothing. Medical's a slaughterhouse. They barricaded access to the morgue.
The morgue?
Yeah, but the barricade was put together in a hurry. A hydrazine tank might blow it open. Just need a detonator, like maybe a shock pad.
Level two security clearance required.
Nicole could be through there.
Isaac, the one who attacked us. I swear to God it was Chen. But I saw him die.
No, Chen jakby troszeczkę umarł.
If they barricaded the morgue, maybe it was to keep something in.
Don't dead open inside?
A! Jezu, nie gnieć mnie. Proszę tak nie robić. <laughs> Za pomocą kinezy możesz świecić różne obiekty, rzucaj nimi, aby przybijać wrogów. No... Nie, no...
Hazardous anomaly detected.
Kurwa, ale żeby nawet światło.
Quarantine activated.
Jakby to powiedział Arnold.
Stick around.
Fucked.
The miners, this transformation, they defy death itself.
Tak, no i przy okazji robią się z nich potwory.
His faith has been shaken by these.
If I have to make a complaint, I will. I'm not losing my patient over unitology bullshit. Not again.
Mhm. You go, girl. Pieniążki. Yes. O. Siema. Przy? Co to jest przy? Przebijanie? A, czas przeładowania. Cześć. Mogę ci pomóc?
Oh, oh shit!
O. Cześć. O, słuchaj, generalnie... Dobra, sprawa wygląda... Chyba ci nie pomogę. Wszystko okej? Okay? O mój Boże, to płód. Fajnie, zabiłem płody. O. <laughs> Sorry. Bo cię trochę połamałem, co? Możemy sobie kupić nowy kombinezon, co też zrobimy. Te animacje, pamiętam, są zajebiste. Może nie sama animacja, ale to, że Isaac wychodził z tym nowym kombinezonem jest zajebiste. O tak. Zajebiste. A ty. E.
Myślę, że wyliżesz się z tego. Nie bój żaby, stary. Ogarniemy cię. Już nie robi na mnie wrażenia. Wiecie co? Jeśli tak pogracie trochę w gry horror, to już nawet nie są straszne. Wstawaj, stary, przecież nic ci nie jest. Jezu! Kurwa mać! Wiecie co? Jump, jumpscary, jumpscary dalej są straszne, okej? Ale kto normalny nie bałby się jumpscare'a.
Entering vacuum.
Dzień dobry.
Exiting vacuum.
A więc, moi drodzy, chyba musimy wyjść do martwej przestrzeni. <laughs> Rozumiecie? Bo to próżnia i tu nic. Spierdalaj z tym wózkiem. Jezu. Ale klimat, co? Czemu tutaj nic nie... Używaj... Kurwa. Używaj silników odrzutowych butów i kombinezonu do poruszania się w stanie nieważkości. Mhm. Mam nadzieję, że żadny z was nie ma choroby lokomocyjnej. Nie. O, o. Nie... Nie sądziłem, że to zadziała, ale cieszę się, że zadziałało. Pamiętajcie, jeśli zaatakują was nekromorfy, rzucanie mlekiem jest bardzo dobrą strategią. Kurwa! Może się odsuń?
Here we go! Nie? No dobra.
Remember, when you reach the morgue, find Captain Mathius's body. Get his rig codes, and the computer's all ours.
Ulepszenie piły plazmowej, uuu.
Security clearance. Level two security clearance required. Security clearance required.
No cholera, chcę podnieść kredyty, nie tamtą.
Look at his wounds. We can't handle so many trauma cases, and the command crew won't tell us what's happening. He's seizing. Maybe I have some P S P left.
Nicole chyba sobie nie poradziła, co? Czym ty jesteś? Wyglądasz, jakbym mógł cię użyć. Oj, mogę cię użyć na pewno. Do celów niecnych.
Przypomnienie. Cały personel odpowiada za własny zapas tlenu. C C nie ponosi odpowiedzialności za
Czy to mówi po polsku? Dlaczego? Dlaczego? Dziękuję.
With bizarre mutations. But it's just a sample. It's not enough to figure out a cure.
Nie chciałem ciebie rzucić, ty gówniarzu.
Engineering.
Dawaj to.
Okay. Time for a real autopsy.
Nicole, możesz zamknąć mordę na chwilę? Przepraszam, Nicole, nie chciałem ci powiedzieć. Prze- Jezu. Nie chciałem cię urazić, Nicole. To nie było nic osobistego. Mam nadzieję, że się nie gniewasz. Tam to nie wessie. A ja nie wyrażam zgody na ssanie. Zabiłem go krzesłem. O. Halo? Nie? Bez ssania? W porządku.
I know it's linked to the marker somehow, but I just don't have enough data.
O!
Mercer, maybe I was wrong.
Halo, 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 proszę przestać, proszę przestać, halo! Ty mała kurwo. Otwórz te drzwi, to zobaczymy, czy jesteś taka cwana, co? Ha? Czy Isaac ją nazwał idiotką? <laughs> Co wysa... Wiedziałem. Wiedziałem. Kurwa, miałem mówić, co wysadzi. Te szyby.
Exiting vacuum.
Idziesz ze mną. Wiedziałem! Mówię! Już nic nie jest w stanie mnie wystraszyć w tej grze. Cześć, Mateusz. Plus jeden, co do chuja. Weź mu przywal. Zabij wszystkich przeciwników. O mój Boże, on tworzy nowych? Nie! Spierdalaj!
Isaac, what's your status? Do you have the captain's...
Mm.
Off me! Ugh. Transmitting codes now. I saw it, Hammond. A flying one turned the captain's body into a, another one of those things. The same must have happened to Chen.
God. Maybe the command computer has something. Uh, where's Daniels when you need her? Head back to the security checkpoint. It's safer there. At least I can upgrade your clearance.
Clearance confirmed.
Udaj się do hangaru. W porządku, a to jest co? Po prostu kredyty? O, tak. A co to się stało? A. <laughs> No tak, wysadziłem wszystko w cholerę. Jezu! Myślę, żeby zwiększyć poziom doświadczenia. Poziom doświadczenia? Poziom trudności. No. I gdzie on jest?
Isaac, this damage report says there's a broken cargo lift just beyond the hangar doors. I'll open them now.
Entering zero gravity.
Hammond, you twat! Rozdział trzeci. Korekta kursu. Czy mogę znaleźć nasz statek? O! A to kto? Kto to? A, to nasza znajoma. Jakkolwiek się nazywała. Ale wiecie co?
To tak, żeby nie została nekromorfem. Rozumiecie, trzeba być pewnym. Oła. Szkoda, że słyszymy te rzeczy. One powinny być jednak całkowicie ogłuszone. Czy tam coś jest? Tutaj chyba nic nie ma. Chodzimy, bo zaraz się udusimy.
Exiting zero gravity.
We are not punished for our sins, but by them. Uuu, to jest dobry tekst. Podoba mi się. Deep. Akurat kiedy chciałem użyć stazy, nie? Akurat kiedy chciałem użyć stazy, w końcu postanowiłem, e, użyję stazy. A czemu nie? To nagle ziomeczek po prostu postanawia spierdolić. Spoko. Spoko.
Warning. Orbital position compromised. Correct course immediately.
Seeing you in the control room. Any news on the engines?
Yeah, but it makes no sense. They're out of fuel. The centrifuge is offline. We're tethered to a four trillion ton payload. Without the engines, it's dragging us down to the planet.
Can you handle it alone?
Sure, fix the centrifuge, get the fuel running, then do a full restart. But you'll need to stabilize our orbit from there.
Standing by. Fast as you can, Isaac.
Nie ma problemu, naprawimy cały statek własnoręcznie. Dzień dobry. Oho, ho. Jezu. Zdalna piła przemysłowa z lewitującym ostrzem. Przytrzymaj. Główny strzał. Wystrzel ostrze. Uhuhu. To wygląda bardzo niebezpiecznie.
And a shrink.
<laughs> O Jezu. To jest trochę niedorzeczne, ale <laughs> okej. <laughs> Okay. Cześć, Nicole.
Uh, Doctor
Uuu.
Rig identifies the subject was junior engineer David Swenson. The subject was dismembered after falling into machinery, allowing... God. So sorry. See some postmortem spasms.
No nie wiem.
The chest contains a yellow bile seen in other specimens. Seen this vial react to dead or bio...
Prosthetic cells. The dead tissue is absorbed, recombined, then reanimated. The vial shares genetic markers with human D N A and that growth on the walls. It's all connected to the marker from Aegis seven, but how? Doctor Khan's dead the marker. Doctor Khan has vanished. Unless he's with the survivors on the mining deck. You'll rest easy now, David. I promise. End log.
No, no, no. Uuu! Ale go wkręciło. Mamy iść tam. Ale jako, że... Cześć, Daniels.
Isaac? Hammond.
Daniels? You made it.
Thank God. After the bridge, we thought that...
Glad to disappoint. I barricaded myself in the computer core.
Blocking security guard.
I can hear them, but I don't think they know I'm here. Isaac, I've tracked down your rig. You're in engineering, right? I'll get myself admin privileges. Maybe I can help.
Dzięki, laska. Czy ja zdążę? Czemu nie mogę tam po prostu przele... A nie, w sumie... Po prostu nie ma tlenu, co? No to bez sensu. Co to za dźwięk? O chuj chodzi. Dobra, już tam nie przesadzaj. Czemu nie? Pokorzystamy z karabinku. Ale, jako że zmieniamy karabinek, to weźmiemy też nowy, nowego skina. I myślę, że weźmiemy sobie tego.
Transfert de carburant interrompu. Les conduits bloqués présentent des risques d'incendie, de fumée explosive et de pertes financières.
Uhuhu. Fancy as fuck, co?
Twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blaze